Czemu on jest nieśmiertelny? Co to, Putin? To ich przywódca! To jest Putin! Jeny! Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA San Andreas. A co to za panolek? No i witam w kolejnej misji dla policjantów z pączkarni, którzy jedzą pączki.
You're having a fashion seizure.
Jedzą pączki i zobaczymy, czy będzie można zabić na przykład Tenpennego. A tam jest policja, to go może nie zabije. No dobra, lecimy. Import. Co to?
Carl! Damn.
Where are you off to?
Shit.
Where you running off to, Carl? I thought we were friends.
Yeah, whatever.
As an officer in charge of putting an end to gang violence, I find myself in a difficult moral position, Carl.
Yeah, right.
Carl, I'm hurt. I truly am. And just as I was about to help those poor Grove Street boys.
Oh, yeah? How?
I like the status quo, Carl. I like having all you bastards doing my job for me, blowing each other's guts all over the sidewalk.
Dumb bastards.
Now, if it's brought to my attention that one tribe gets an unfair advantage over another, that truly troubles me, Carl.
So what you saying, man?
I'm saying the Ballas have brains, Carl. They watch the news. I'm saying they're making friends, cutting deals, and tooling up for more than half-assed drive-bys. Lots of cheap guns coming into America since the fall of the wall, Carl.
Man, cut that bullshit, Tenpenny. Just say what you mean, man.
Go check out a busy freight warehouse down the docklands and you'll see what I mean, Carl.
Yeah, okay.
You all take care now.
For sure.
Jedź do doków, gdzie Ballasi Rosjanie dobijają targu. Co? Znowu misja z Rosjanami? Ile tutaj Rosji w tym San Andreas? Jeny, znowu... Co to, jakaś armia Putina najechała? Myślałem, że jako CJ z Grove Street będziemy się nawalać z Ballasami, a nie z Rosjanami. Co my jesteśmy w Kijowie? Ja myślałem, że te miasto tutaj to jest Los Santos, a nie Kijów. No ja nie wiem, co oni tutaj chcieli nam pokazać ci twórcy tej gry. Czemu ciągle musimy rozwalać jakichś Rosjanów? No ale mi się to na przykład podoba. Nie przepadam ogólnie za Rosjanami. <clears throat> Więc chętnie ich tutaj pozabijam. Nawet chętniej niż tych Ballasów o tutaj. Więc ich zostawię na razie. No dobrze.
Coś tak dziwnie... Czekaj. Chwilunię. Dobra, już jestem z powrotem. Coś tam... Nieważne. Coś mi ten... No jesteśmy w dokach. Zobaczmy, czy tu będą Rosjanie z kałachami. Rosjanie i Ballasi mają spotkanie w magazynie. O nie, dwóch najgorszych ludzi. Czyli Rosjanie i Ballasi. Jak można być... Musisz znaleźć wejście do środka. O, chętnie was tutaj wszystkich... Ale wy macie fajne karabinki, no. A mógłbym sobie przygarnąć takie. A wy mnie zabijecie? O kurde, zabijecie mnie. Cholipka, ja nie widzę swojego zdrowia i to jest problem. <coughs> O jeny, tutaj zaraz wybuchnie jakiś samochód. Ja mam jakieś bronie w ogóle? Powinienem się uzbroić.
Got a gun in your face, huh?
Co oni tymi widlakami tutaj jeżdżą? To są te Rosjanie? Mogę ich Hio! Dobre! O, dostałem ten karabinek. Pa, jak ich wybuchnę. Łojeny, wszystko wybucha. Dobre to jest. Ciekawe, ile mam zdrowia. O, tam jest kamizelka. To jest dobra wiadomość. Ammo, ammo, dobra. Kamizelka. No i git. Tu jest wejście, tam. Ło!
Ain't that a surprise? I got a gun.
Dobra.
That's all you got?
Kurde, takie ścinki są lekkie. Nie wiem, jak to w nagraniu.
Ah, you so kind.
No jak odpalam nagranie, to mi się coś psuje, przepraszam.
Welcome to America.
Mam nadzieję, że nie przeszkadza to. No dobra, macie tu coś łatwopalnego? Te skrzynie chyba. Ojeny, nie zauważyłem go. Nie zauważyłem tego cwaniaka. Chodzenie bokiem pozwala na wyglądanie zza rogu. No wiem.
You lost the will to live yet?
Takie coś? Czy takie chodzenie bokiem? Ja już nie wiem. Takie wychodzenie bokiem, o, mogę zrobić. Aby zrobić przewrót, no to wiem. Robienie przewrotów jest przydatne podczas strzelanin. Takie robienie. Ten, co się przewraca, hopie. Spokojnie.
You don't need it now.
O, dobra, to mi się przyda. Wybuchajcie.
No dobra, Rosjanie. A gdzie są ballasi? Bo mieli być ballasi. O! To za Ukrainę. O, ballasi tam są. To za zabijanie zielonych. A to za bycie frajerem. O kurde. Rosjanie! Co za rosyjska gra. Okej. Mamy to. Zniszczyliśmy... CJ, jak ty się tu wywaliłeś, co? Co tu się... Co, czemu on się wywalił? O jeny. Ło! Ej, tam jest kałach rosyjski! Załatw rosyjskiego handlarza bronią w biurze! Chętnie to zrobię jeszcze kałachem. Daj tu, ballasie. Ale zarąbista broń. Ale teraz was pozabijam.
We could do business. Now fuck you, Amerikansky.
Co to jest?
I'm gone. Doing business in America is dangerous.
Czemu on jest nieśmiertelny? Co to, Putin? To ich przywódca! To jest Putin! Jeny!
Yeah, what you gonna do now?
Chyba muszę zrobić podobną miniaturkę. Kiedyś też jeszcze robiłem miniaturkę z Putinem. Dobra, dogonimy go widlakiem. Robimy to. Dlaczego mam gwiazdkę? Przecież ja działam dla dobra narodu. Wsiadł do samochodu. No nie, ja go chciałem widlakiem dogonić, a on do samochodu. O, no i to mi się podoba. Wyłącz radio. No dobra. Hojeny. Policja, ballasi. Przeciwko mnie i Rosjanie. I Putin mi ucieka. Zniszczę cię, Putinie. Przywódca tych Rosjanów, co strzelają. Ziemniok, jedyny youtuber, <laughs> który zabił Putina w grze. No znaczy jeszcze nie zabił, nie wiemy jeszcze tego. No gdzie on jest? Pa, gdzie jakimi kanałami jedzie? O ty, ćwoku. Pewnie ucieka do swojego bunkra, ta na pewno. Nie, nie ma ciebie już. Zginiesz marnie.
Masz. To jest moja misja. Misja wykonana. Jest. Sankcje na Rosję, proszę bardzo. Dobra, ludzie, patrzcie. Została nam tylko misja Sweeta. Dobra, jedźmy do Sweeta w takim razie. Ale fajnie, jest blisko. Ciekawe, co od nas braciak chce. Coś tam do nas dzwonił ostatnio. No dobra, przypomnijmy sobie, co on tam tutaj robi w ogóle poza Grove Street. Czy to jest Ammunition? To Berman. To jest Ammunition. Tutaj możesz kupić broń i amunicję. O, tego mi było trzeba. O. To jest Glen Park, czyli terytorium Ballas. Ciekawe, gdzie jest terytorium Rosjanów. Nie słyszałem w ogóle wcześniej o Rosjanach jakiś gang. Musisz wykończyć członków gangu, aby zagarnąć ten teren. No ciekawe, czy jakiegoś gościa, szefa Ballasów będę mógł zabić, bo chciałbym. Jedź do Glen Park na terytorium gangu Ballas i zajmij je. Jeśli potrzebujesz broni, wstąp do Ammunition. No dobra, sprawdźmy. Nowa broń już do kupienia. Wow. Guns. Czy to jestem ja? Chcecie we mnie strzelać? Pewnie to jest robota Ballasów. No dobra.
Ain't my business what you do with it.
Mam nadzieję, że tutaj u ciebie nic radia nie ten. No dobra. Strzelby, pistolety, rzucane, PM, SMG. No, SMG chcę. Ale ja to mam, co nie? Ja nie potrzebuję wydawać 2000. A mogę kupić rzucane granaty. Nie, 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 nie. Strzelby. Łojaki. Wszystkie pieniądze na to wydawać? Nie, za duże ceny, chłopie, masz. Widać, że jakiś Rosjanin to jest.
The revolution is coming.
Nie ma szans, nie kupię dzisiaj. Może kiedyś. Ale czekaj. No, ostatnio w walce z Rosjanami trochę nazbierałem tej amunicji. To może będzie git. Dobra, idziemy. Utwory gracza? Są?
Nie, są jakieś tam nie wiem. Jakieś wiadomości Los Santos, coś takiego. Obszar należący do Ballas jest za czerwono-fioletowo. Ikona wskazuje. Łojeny, policjant. Zaatakuj członków gangu na piechotę. A nie mogę ich motorem przejechać? Dobra, gdzie są członkowie gangu Ballas? Chętnie ich powyszczelam. Na piechotę, jak to napisali nasi koledzy z Grove Street. To chyba nie był członek gangu Ballas. No jestem w tym różowym terenie. A to co to tam jest? Wróć do Glen. No ale tu jest Ballas, hopie. Mogę go zabić? O, jeszcze jeden. No. Tutaj, tutaj. No jestem na piechotę. No nie wiem, tu policja, zaraz mnie... Jest!
Will to live yet?
No halo. Coś nie tak. Oni nie są na swoim terenie, tylko uciekają. To jest nasz teren od dzisiaj. Dlaczego nie ma tu Ballasów? Dlaczego wszędzie policja tu jedzie? No co jest? Jest, Ballas! Moje zdrowie zaraz zniknie całe. Ła, sprowokowałeś wojnę gangów! Ale zarobiście. Zniszczę ich wszystkich, nie ma szans. Nie mają szans. Policja też nie ma szans. I radio też ze mną nie ma szans.
Wolałbym się drzemem. Razem 2, 4 rano, będzie lepiej znamy coś miejsca są domem. Poważna chata czy hotel, wiedzimy sobie razem cały
No, patrz jak ich wszystkich niszczę. A ja może sobie radio wyłączę. Okej. Nie, nie okej. Dźwięk. Dobra, dobra, już ich rozwalam. Pa, gwiazdka mi znikła. Ja działam przed... <laughs> Ale ich rozjechałem, gościu. Ale mam fajne kije baseballowe. A ja mam nóż, nie wiem. Chyba kij jest lepszy, co? <laughs> Ale zarąbiście. Fajnie wygląda.
Let's go, miażdżymy ich autem. I to jest najlepszy sposób na zabijanie. To jest najlepsza broń, samochód tak naprawdę. Po co mi jakieś kałachy czy inne PM-y? No przecież to jest zbyt, zbyt mocne. No i przetrwałem drugą falę. Ile tych fal chcecie mnie zamęczyć na śmierć? Zaraz mi to auto wybuchnie, no bez przesady. Chyba muszę zrezygnować z tego auta już. O jeny.
Welcome to America.
Okej. No po jednym łatwo z nimi. Ho, ale dostał heada. No i dzielnica jest moja.
You're too kind.
Dzielnica Ballasów jest od... To miejsce należy teraz do rodzin z Grove Street i będzie oznaczone kolorem zielonym. I będzie tutaj świecić tylko zielone światło. O, żółte. No nie no, czerwone. Na tym obszarze znajdziesz już członków gangu swojego. Zielonego. Na zielonej trawce, no. Oczywiście twój obszar będzie stale podlegał atakom ze strony innych gangów, musisz go bronić. Oczywiście. Dla rodziny z Grove Street wszystko. Na miejsce atak terytorium będzie migać na czerwono, a na radarze pojawi się ikona. No mam nadzieję, że tych ataków nie będzie dużo. Za zajęcie danego obszaru otrzymujesz szacunek i pieniądze. Forsa pojawi się na Grove Street. Oh yeah. No i to mi się podoba.
Tenpenny set me up.
Co to jest? Sprzedawczyk, zabij go. Tenpenny, ścierwo, głupie balasy, wypierdzielać. Idź do Rosjan. No i szacunek na dzielni jest.
You baller bitch.
Ojeny, bo wyciszyłem muzykę, poczekajcie. I mogliście nie słyszeć szacunek plus, ale tych balasów trzeba rozwalić. Patrzcie, z zielonym tutaj współpracujemy. O nie, zabili naszego. O wy śmiecie. No dobra, trzeba uciec przed policją, ale tam widziałem gwiazdkę. To jest dobra miejscówka, bo tu jest gwiazdka. A co tu zielony robi? Czemu on mnie wywala z auta? No gościu, masz strzelać do policjantów, a mi... No i bardzo dobra robota. No.
No gdzieś tu widziałem tą gwiazdkę, gdzieś tu była, tutaj pewnie, nie? Nie. Patrzcie, ile z niego forsy wyleciało, o mój Boże. 2000 już. To jak takich ludzi potrzebuję więcej, to wtedy będzie mnie stać na bronię. Ja już rozumiem logikę tej gry, no, no, no. A co to są za kolorki? No to już chyba wiem, co będziemy robić w kolejnym odcinku. Jeny. Żółte tereny to pewnie Wagosi. To są Ballasi. A Rosjanie to pewnie wyginęli już dawno. Do Rosji uciekli. No dobra. No to tak, mamy już tutaj nagrane 20 minut. W montażu to trochę pewnie się skróci trochę, ale tak mniej więcej 20 minut jest. Myślę, że nie będę robił kolejnej misji dla Sweeta, ale może się przebiorę. Przebierzemy CJ'a, bo to jest strój... A czemu z bronią do sklepu? To jest strój na imprezę OG Loca. A tutaj... Jak tu jakaś muzyka w tym sklepie, to ja muszę wyciszyć. Zobaczmy, co w tym sklepie jest, bo to zawsze odblokowuje się nowe sklepy i nowe ciuchy. Może coś fajnego. O, zielona wiatrówka. No i właśnie takich zielonych rzeczy potrzebuję właśnie. O kurde, wyglądam jak Ryder. <laughs> Biorę w ciemno. 30. A teraz to mi nie robi różnicy, bo mam dużo forsy od tego gościa. Wtedy miałem 800, ten mi dał 2000 ponad. Czarna wiatrówka. Nie, nie, nie. Zostaniemy przy tej zielonej. Oliwkowe, czarne bermudy. Zielone shorty. Nie będzie za zielono? Ej, zarąbiste. A zobaczę może. Czarne może. Może czarne. Nie będziemy aż tak może czarne będą wyglądać. No, cześć, co ja wziąłem? Zielone? Czarne? Nie, co? Cześć, bo ja głupi jestem. Czerwone. Ej, nie ma tu czarnych. Są czerwone dżinsy. A, bo mi się pomyliło. To jest napisane czerwone dżinsy. A ja mam już czerwone. Nie no, po co mi czerwone dżinsy? Ale nie wyglądają źle. No ale nie pasują, nie pasują. Ale nie wyglądają źle, może kiedyś.
Bermudy takie. O Jezu, wygląda trochę dziwnie. <laughs> Trochę dziwnie. O, weź tą gaśnicę, bo to jest broń. Szare, szare shorty. No dobra, niech zostanie. W sumie podobne do zielonych. <laughs> No, ale te trampeczki chyba dobre są, co? Fryz trzeba zmienić, ale to może w kolejnym odcinku. Okulary. Czy nie? Nakrycia. O, nakryjemy mu głowę. To już do fryzjera nie będziemy musieli iść. Niebieska czapka, czarna czapka wełniana. Niebieska czapka podniesiona. Niebieska, czerwona czapka, zielona czapka wełniana. He, zarąbiste. No ale co to, zima jest? Nie, no nie będziemy ubierać czapki na zimę, no. Czarno, nie no, to jest na zimę. A niebieska chociaż. No co to jest? No czemu to są takie głupie czapki? Czerwoną do tyłu i będzie git. Czerwoną do tyłu. No nie, no nie, nie, nie. CJ albo musi wyglądać tak sobie, albo musi wyglądać mega mocno. A teraz musi wyglądać mega mocno, bo są mocne misje. Niech będzie czapka czarna wełniana teraz, ale tak tylko na kilka odcinków. Niech będzie chodził CJ w czarnej czapce wełnianej i może zmienimy buty na czarne tramp. To jest to samo. Szare półtrampki. O, no i takie buty są spoko. No tak na zielono, na Grove Street trzeba, nie? W sumie, ale fajny napis tam z tyłu. Sub, macie dać suba. Łańcuchy, srebrny łańcuch. O kurde, ale gangsterski, zarąbisty. O, za 200 biorę. Im droższy, tym lepszy. Ale zarąbiście. Zegarki, okulary, buty. Dobra, zarąbiście, jestem zadowolony, wychodzimy. Siema, babo. Jo. Ej, dawaj hajs. No dawaj ten hajs.
Dawaj hajs. Nie działa, serio? No trudno. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. No to do widzenia. <laughs> I powiedzcie, czy podoba się nowy CJ. Do widzenia.